Siemanko widzowie, w dzisiejszym filmie zagramy w Robloxa, ale nie wiem jeszcze w co. W co możemy sobie tu zagrać? <clears throat> W Steal a Brainrot. A pokażę wam, jakie mam dziwne brainroty. Brainroty. Jezus Maria, czemu on ma takie dziwne skin? What is this? What is this? Arikadiko, arikadiko, miau, miau. Sorry, ale się nie nasłuchałam tej piosenki. Też sobie akurat otworzymy kalendarz adwentowy. Więc szukam ósmy, bo dzisiaj jest ósmy. Dziewiąty nie, dziesiąty nie. Dziesiąty to... A w ogóle, jeśli ktoś z moich widzów chodzi do szkoły, to napiszcie w komentarzach, od kiedy macie wolne, bo ja mam od 19 do 9. Chyba każdy tak ma? O Jezus Maria, nie mogę wyjąć. Dobra, po prostu wszystkie mam Fuse Machine. Ready. To idziemy sobie odebrać do Fusa. Fuse Machine Claim. Uuu, Yeti Clouds jeszcze, ale on dużo zarabia. Jezus Maria, 2 miliony. A i napiszcie w komentarzach, czy byliście na evencie, bo ja byłam i miałam 3 linie. Czy tu idzie coś fajnego? Nie. O, nie mówisz. Obrót mam jeden. Aj, jak coś z kalendarza adwentowego było takie coś. Taki dzwoneczek. Dobra. W ogóle, tak wam powiem, im więcej nagrywam, tym mniej się wstydzę. O, mam Lucky Blocka. Dobra, też będzie unboxing Lucky. Skąd ja mam dwa Lucky Bloki? Dobra. Ja nie miałam Lucky Blocka. Alessio. O.
Bo czekajcie, bo musimy wyjść. Wychodzimy. Ogólnie idziemy <clears throat> zobaczyć, co mam na górze. O, tung, tung. Jeszcze miałam jednego, ale takiego słabego. Ale fajnie, że wrócił tung, tung. Tung, tung, tung. Sahur, ta, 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 sahur. Dobra, sprzedaję to. Wiem, że dla was ja bym mogła to komuś mojemu z widzów dać, ale nikt nie pisze. Nikt nie pisze w komentarzach, ani nigdzie. Więc nie daję. Jak chcecie, to komentarze czekają. I wrzucamy te... On, kto się tu zalogował? Opy jakieś. Opy. <laughs> Ja go nie znam. Ale ma fajną bazę. Baza opy. Czemu on wygląda jak jakiś haker? What is this? Przyjąć czy nie? Przyjąć czy nie? Przyjąć czy nie? No, decline. I Bambil. Opy, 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 jesteś bambikiem. Dobra, wychodzimy, bo boję się o moje brain rot, my brain rot. Berry Avenue. W sumie nie powinnam wchodzić na prywatne serwery, żebyście mogli mnie zobaczyć. Ale jak macie mnie w znaj, to możecie dołączyć. Dołączajcie! Dołączajcie!
Jedziemy na lodowisko, bo jeszcze nie byłam. O Jezus Maria. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria z moim skinem. <laughs> Bo widzicie, jak ja mam. Koszuleczka taka. Średnio. Średnio, średnio. Ej, ale w ogóle czemu są święta? Oni dodali świąteczny update, a nie ma żadnych. Znaczy na pewno są, ale ja nie widzę. Ale nie ma, no totalnie, totalnie żadnych tych świątecznych ubrań. A jak ktoś widział? To zazdro. <laughs> Co to są za naklejki? Nie chcę być oklejona naklejkami. Jak coś to nie widzicie, tu pasa. Pasek. Ale mam białe buty. Buty. Menu. Menu. Menu, menu, menu. <laughs> Aha. Świąteczne rzeczy. Ja chcę to, ja chcę to. Nie, beznadziejne. To też beznadziejne. To? Też beznadziejne. To? Grubo w tym wyglądam. Bardzo grubo. Właśnie ja nie lubię dlatego tych ubrań, bo wyglądam w nich grubo. A i takich w prawdziwym życiu nie lubię spodni. Ej, ale fajne są. Idealne na śnieg. Ja sobie je zostawiam. I ja chcę być pierniczkiem. Ja nie, I'm pierniczek, I'm pierniczek. La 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 la. I'm pierniczek, I'm pierniczek. To jest chyba na bobasy. To? Dobra, ale przebiorę się za bałwana. Nie, za elfa. Elf. Ale taki czy taki? Ten czy ten? Ten. Ten wygląda jak prawdziwy elf. A nie jak jakiś przebieraniec, kurde. Architekt taki miał, miał. <laughs> Będę tu przez cały czas śpiewać.
Niam, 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 niam. Spać mi się chce. Wróciłam ze szkoły. Od razu nagrywam <laughs> odcinek. Beznadziejnie. Bo miałam 6 lekcji. A jak chodzicie do szkoły, no ale chyba każdy mój widz chodzi do szkoły, bo dorosłych chyba tu nie ma. A jak są, to piszcie w komentarzu. Taka czapeczka. W sumie, ej, jakie elfy noszą czapki? Elfy nie noszą czapek. W sumie. <laughs> A może noszą? Ciekawie. Ale fajne, można sobie. Ale na pewno się mieć czapeczkę. To po prostu tej. A sobie tu znajdziemy czapeczkę. Czapeczki świąteczne. O, to jest fajne, fajne. Że ja się zastopuję. Dobra, widzowie. Zrobione. Nawet teraz jest lepiej. O, elfy mają takie czapeczki, tylko inne muszę sobie włosy założyć. Chyba że będę elfem łysym. Ja muszę na pewno zmienić. A może będę X1, X1, X1. No czarnych włosów? Elfy? Czarne? Nie. Takie włosy. Dobra. Gotowe. Snowflake, snowflake. Od razu też pojedziemy po choineczkę, jak bajeczkę. O, ja bym chciała to. Gdzie można przewodzić choinkę? Nie gadaj. Nie gadaj. Dobra, po prostu się widzimy, kiedy już dojadę tam po choinkę. Najpierw na lodowisko, potem po choinkę, a potem po